'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow felt I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. Oh, oh. I've been trying to tell you in every way, but now I get it done. I'm not gonna wait and right around the mistletoe. I'm gonna let my feelings show. Oh, oh.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle.
Dzień dobry, Vlogmas, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym dniu. Dzisiaj taki spokojny, domowy dzień. Z rana po śniadaniu z dziewczynami pojechałyśmy na szybko na zakupy spożywcze. Wydaje mi się, że już takie ostatnie przedświąteczne, żeby uniknąć tłumów w sklepach, chociaż te tłumy już i tak, można powiedzieć, były. No ale uniknęłyśmy braku towaru, więc pojechałyśmy, załatwiłyśmy to, co miałyśmy załatwić i e, wstąpiłyśmy do cukierni, kupiłyśmy sobie ciasto i po przyjeździe do domu młody poszedł na drzemkę, dalej na tej drzemce jest, więc dalej sobie po prostu mały śpi. Ja, jak widzieliście, zaparzyłam herbatę od mojej przyjaciółki, którą dostałam wczoraj i zjedliśmy sobie ciasto, napiliśmy się herbaty całą rodziną, no może oprócz Aleksa, ale herbatę polecam. Więc jak ktoś jest zainteresowany, to dajcie znać, napiszę Wam konkretne nazwy tych herbat. Dzisiaj jest piątek, Wy będziecie widzieć ten vlogmas w sobotę, natomiast w sobotę też przylatuje już w końcu Serhat, więc będziemy w komplecie. No, oznacza to też to, że do świąt zostało bardzo mało dni, więc tych, to są już ostatnie vlogmasy, ostatnie filmiki tak naprawdę w tym roku. No i dzisiaj najprawdopodobniej niedługo zostaniemy sami z Aleksem, bo moja siostra sobie jedzie na zakupy świąteczne. Moi rodzice muszą jechać do Ikei i niestety nie mogą nas zabrać, bo potrzebują puste auto, więc będziemy sobie z Aleksem siedzieć sami w domu. Więc będzie to taki, jak wcześniej powiedziałam, spokojny, domowy dzisiaj vlog. Też powiem Wam, że po dwóch dniach wychodzenia co chwilę do jakiejś galerii czy do ludzi, do tłumów, to już jestem troszkę taka przebodźcowana i zmęczona, więc dzisiaj przyda mi się taki spokojny dzień w domu. Mm, więc mam nadzieję, że będzie się Wam oczywiście taki dzień podobał. Vlogmas dzień dwudziesty pierwszy. Zaczynamy. Kąt Aleks wstał, od razu po przebudzeniu zaczął tworzyć swoje dzieła. Co malujesz, Aleksiczku?
Hmm. Więc Aleks chyba będzie artystą. A koło Aleksa pilnuje go jak zwykle Borys. Aleksiczku, a gdzie jest Borys? Tutaj? Śpi, tak. Piękne. A narysujesz koła? Brawo.
A? Tutaj, zobacz, babcia znalazła prezent od Mikołaja. Co tutaj jest? Mogę ci pomóc? Co tutaj mamy? Co to jest? Zobaczysz, co jeszcze masz? Reszta jest nieważna.
No on to on takie coś ma z Pinokiem, to co cały czas jeden guzik klika.
To babcia pomoże wyciągnąć. Co ty na to? Proszę.
Tą Pepkę to już chyba trzecią mamy.
Wiem.
I ty pieski też.
Reszta książeczek się nie liczy.
Nie, no ważne, że tam coś gra.
A posłuchamy? Się tra...
Jakaś nowoczesna wersja.
Śmieją im się pysie. Ha, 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 ha. A mogę włączyć? Stary niedźwiedź mocno śpi. Stary niedźwiedź mocno śpi.
Mama?
Jest mamusia. My się go boi. O.
Poszłam do siebie do pokoju, do naszej sypialni i znalazłam moje pudełko e, wspomnień, można powiedzieć. To jest w ogóle pudełko, które również dostałam od mojej przyjaciółki. Kiedyś robiliśmy sobie prezent, nawet nie wiem z jakiej okazji. To są nasze zdjęcia e, ponaklejane i w tym pudełku mam wszystko, co było dla mnie ważne i schowałam to. Więc sobie to teraz e, przejrzymy po prostu. <laughs> Więc ja to sobie tutaj postawię. Oczywiście nie będę Wam pokazywała wszystkiego, bo to jest bardzo dużo tego, ale dla przykładu tutaj jest moja karta autobusowa, e, miesięczny bilet z Bolonii, jak byłam w Bolonii. Tak, jak byłam w Bolonii na praktykach, to właśnie była moja karta autobusowa. Tutaj znowu są traumatyczne rzeczy. Jeden egzamin na prawo jazdy. Tutaj jest akurat pozytywny.
Natomiast tutaj jest egzamin na prawo jazdy z wynikiem negatywnym. Ja prawo jazdy zdałam za drugim razem. Pierwsze oblałam, kilka dni później poszłam i zdałam, więc nie musiałam mieć kilkunastu egzaminów. <laughs> Tutaj co jest, mogę Wam pokazać, tu jest moja em, ta wizytówka z, ze studniówki, więc mam ją na pamiątkę, zostawiłam sobie. Co tutaj jeszcze jest, co mogłabym Wam pokazać? Tutaj jest znowuż e, karta moja do szkoły, do mojego technikum. Mieliśmy takie karty, e, żeby wejść, więc jest i zdjęcie, i nazwa szkoły, do jakiej chodziłam. Chodziłam do technikum e, o profilu hotelarskim, jakby ktoś nie wiedział. Tutaj mam znowu autograf, już trochę wyblakły, od aktora Mikołaja, chyba się Mikołaj nazywał, już w sumie nie pamiętam, piszę tutaj, Mikołaja Roznerskiego, tego pana tutaj, o, jakby ktoś kojarzył, on gra w M jak miłość. Ja kiedyś bardzo go lubiłam i moja babcia akurat pracowała w Domu Kultury i on tam miał spektakl, więc dostałam od mojej babci <laughs> więc dostałam od mojej babci autograf od tego od tego pana. Tutaj w ogóle zobaczcie, co tu, tutaj <laughs> mam coś śmiesznego, nie wiem czemu w ogóle to zachowałam. To jest e, filtr do herbaty, do czajniczka tureckiego i to już ma pięć lat. Ja to przywiozłam razem z czajnikiem dla moich rodziców i mam to schowane właśnie w swoim pudełku. Jest to nowiutkie, e, więc jakby rodzice potrzebowali, to mamy. Tutaj nie wiem, czy Wam pokazywać, może nie, bo tutaj jest dosyć sporo osób, ale może tak zasłonię. Tutaj jestem ja. Jak tańczyłam kiedyś na zakończenie roku szkolnego, to chyba była czwarta klasa podstawówki. Tak, tany, tany. Aleksy, oglądaj. Tu mam ogrom kartek na osiemnaste urodziny. Tutaj zdjęcie z moją i z moją przyjaciółką też na osiemnaste urodziny. No dużo, dużo kartek urodzinowych. Tutaj znowu kartki urodzinowe. Tutaj dostałam kartkę od mojej babci na zakończenie technikum, czy na zakończenie, na zakończenie technikum. Moja kartka. Patrzcie, jaka piękna, babcia sama ją robiła.
Tym bardziej kartka wyjątkowa. Więc może tych kartek wszystkich Wam nie będę pokazywała, bo tego jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo. Ale tutaj na przykład są moje kartki, bo ja lubię kolekcjonować magnesy, ale swego czasu kolekcjonowałam również um, pocztówki, więc tu mam z Bolonii pocztówkę. Tu mam pocztówkę z Sianożen. Tutaj jest pocztówka z Rzymu, do którego chciałabym oczywiście wrócić. Powinna mieć jeszcze z Wenecji mam. Jest pocztówka z Wenecji. I jeszcze, czy mam coś tutaj dalej? Wenecja. Tutaj mam z Dąbek pocztówkę. Tutaj mamy pocztówkę z Warszawy, bo byłam na wycieczce w Warszawie i też kupiłam oczywiście, więc mamy Warszawę. <laughs> Aleks sobie już tutaj, coś tutaj ode mnie, coś tutaj sobie ode mnie zabrał. Tutaj moja pierwsza prostownica do włosów, bardzo malutka, taka turystyczna bym powiedziała, ale nie mam jakoś serca jej, e, jej wyrzucić, więc jest w moim pudełku ze wspomnieniami. Co tutaj jeszcze mamy? To jest w ogóle jakieś pudełko w pudełku, więc nie wiem dokładnie, co tutaj się znajduje. Jest tutaj moja stara karta na autobus, jakieś zegarki, <laughs> które już chyba nie działają. Nie, nie działają, ale mam tutaj zegarki. Ja nie jestem fanką zegarków oraz bransoletek, ale jak dostawałam, no to, e, to nie wyrzucałam, więc mam. Tutaj jestem na zdjęciu ja, moja mama oraz mój brat. Dawno, dawno, dawno temu. <laughs> Mogę? Ha, i oprócz magnesów oraz pocztówek kolekcjonowałam też breloczki. Mam tutaj breloczek z Darłówka, z Grecji Zakynthos, z Wenecji, z Werony, z Bolonii, z Rzymu oraz z Turcji. Ale to nie jest, ja nie byłam w Turcji, to wtedy chyba dostałam od mojej przyjaciółki, więc gdzieś tam to e, było u góry zapisane, że ja w tej Turcji będę. <laughs> Tutaj jakiś stary album ze zdjęciami. To nie wiem chyba, czy Wam chcę pokazywać, ale może jakieś takie jedno zdjęcie <laughs> Wam pokażę. Tutaj byłam na kolonii w Białym Dunajcu koło Zakopanego. Miałam nie wiem ile lat, z dwanaście, maksymalnie trzynaście lat tutaj na tym zdjęciu miałam, więc nie byłam jakaś super dorosła.
Tutaj mam płytę Justina Biebera, bo swego czasu byłam ogromną, ogromną fanką, więc mam tutaj płytę. Ale co najśmieszniejsze, to w środku nie ma tej płyty, tylko jest płyta Modern Talking, więc coś chyba musiałyśmy z mamą pomieszać. Tu mam pustą ramkę na zdjęcia, kochani. Tutaj mam zdjęcie z moją przyjaciółką. Tu jeszcze więcej zdjęć. A tu jest coś, co na pewno Was zainteresuje. Jeżeli oglądacie mnie od dłuższego czasu, to na pewno znacie historię, że mój mąż podarował mi, zanim był moim mężem, zanim w ogóle byliśmy razem, podarował mi bransoletkę. I jak kiedyś się pokłóciliśmy, zanim byliśmy jeszcze w związku, to, to, to on tą bransoletkę wyrzucił, natomiast ja następnego dnia poszłam tą bransoletkę szukać i do dzisiaj tą bransoletkę mam. Ta bransoletka jest u moich rodziców właśnie tutaj, w tym pudełku wspomnień i ta bransoletka wygląda tak, bo wiem, że nawet chyba przewinął mi się gdzieś komentarz o tej bransoletce na Vlogmasie, więc ta bransoletka się prezentuje tak. To jest zwykła bransoletka z tym niebieskim oczkiem proroka. Ona już jest bardzo mała, jak widzicie, bo mi się oberwała, natomiast ym, cały czas mam ją schowaną i jej oczywiście nie wyrzucę, bo po prostu nie mam do tego serducha. To jest jakby nie było część historii mojej i mojego męża, więc mam schowane oczywiście, nie wyrzucę, nie ma takiej możliwości. No i nic tutaj w sumie więcej w tym pudełku nie mam, jakieś dokumenty, to przecież nie będę Wam takich <laughs> bzdetów pokazywała, ale mogę Wam na przykład pokazać, jak ja wyglądałam w dwa tysiące ósmym roku oraz w dwa tysiące osiemnastym, więc w dwa tysiące ósmym wyglądałam tak o, a w dwa tysiące osiemnastym, Boże, jedenastym wyglądałam następująco. Mam nadzieję, że to widzicie. A już w roku właśnie dwa tysiące czternastym wyglądałam właśnie tak. <laughs> Więc troszkę się, e, troszkę się na pewno zmieniłam. Fajnie mieć takie e, pudełka wspomnień. Dajcie znać, czy również macie podobne rzeczy. Ja muszę sobie to teraz uprzątnąć. Patrzę, czy coś jeszcze mam, żeby Wam pokazać. Natomiast no nic tu takiego więcej, więcej nie ma. Ja to zanim się wyprowadziłam do Turcji, to też porządnie przebrałam, żeby też rodzicom nie zaśmiecać tutaj. I wszystkie moje najważniejsze rzeczy znajdują się właśnie w takim, w takim oto pudełeczku. Nie przykleja się, mój tu się kładzie.
Kawałki pizzy, a tutaj Sobie dekorujesz. Proszę. Niam, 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 niam. Jedna będzie z samymi o i rybką. A dobrze. I teraz kolejną udekoruj. Tutaj jeszcze masz. Mm, mm, mm.
Rodzice pojechali do Ikei po łóżko, a przywieźli Aleksowi pizzę. Ale jaka fajna ta rybka jest. Jak one się nazywają? Sardynki.
Rybka. Jakaś pizza, tak.
Pizza. Zestaw do pizzy, ale bardzo fajny. Ananas nawet, widziałeś?
Nie, babcia jest zawiedziona, bo babcia myślała, że jest na przylepy. Am, am.
Ale tak nawet lepiej, bo te przy...
O.
Ser! <laughs>
Hmm, o, czekaj, bo zabrakło nam tutaj serka. O. Ale pyszna. Hmm, hmm, hmm.
A to co to ma być?
Nie mam pojęcia.
Mamo, to sos jest!
Dobra, no to sos będzie na samej górze.
Ananas. Oj, przepraszam cię bardzo. Mogę zrobić pizzę? Dobra, to ty też rób. Dawaj, rób.
Serek, tak, kochanie. Babcia chciała mu kupić co to metalowe, co tam się przyciąga, bo jak mam w biurze podróży to było.
Cebula czerwona nawet. No, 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 no.
No ale niestety trzeba było się cofnąć do tyłu, a już nie miałam.
Już nie chciało wam się.
Nie chciało mi się.
<laughs>
Przy kasie
Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh, dashing through the snow in one horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells
Moi rodzice poszli z psami. W sumie to moja mama już wróciła, a ja zrobiłam nam e, tym razem, zaparzyłam tą herbatę, którą przywiozłam z Turcji, tą miętowo-cytrynową i do tego e, od mojej przyjaciółki Natalii dałam tą konfiturę cytrynową, więc mam nadzieję, że będzie, będzie to dobrze smakowało. Wygląda dosyć ciekawie. Będziemy oglądali film. A co się stało? Będziemy oglądali film, a ja jeszcze mam w planach zrobić dla Serhata mini niespodziankę. Kupiła mi Vanessa dzisiaj Bristol i zrobię plakat, jeżeli w ogóle mi się uda to zrobić, ale na razie czekamy, aż zaparzy nam się herbata i będziemy oglądać film na, na Amazonie, więc będziemy mieli taką, taki rodzinny.
Jeszcze niespodziankę mam dla was.
Tak?
Dla was.
Mama mówi, że ma niespodziankę, także idę, bo ja lubię niespodzianki.
Siadajcie.
<laughs> Dostaliśmy od mamy taką niespodziankę. Czekaj, sześć razy pięć, czyli po trzy. Moje. O! Zostało się, a to jest twoje.
Dziękuję bardzo.
Białe najlepsze.
Dziękuję.
Mama wzięła biały, a mama nie lubi białego, więc
Kinder Bueno, mamo, nie lubisz?
czyli to jednak podmienione.
Raffaello, tak.
Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Późna godzina. Moi rodzice poszli spać, ja też powinnam iść spać, bo jutro e, trzeba pojechać po Serhata na lotnisko, ale jeszcze nie skończyłam edytować vlogmasa, więc muszę teraz do tego przysiąść. Ale przynajmniej oglądaliśmy sobie mm, film. No oglądałyśmy, głównie oglądałam go z mamą, bo tato zasnął na kanapie. <laughs> Więc y, oglądałyśmy sobie film, teraz rodzice poszli spać. E, I szybko tutaj sobie skończę robotę, żeby nie świeciło rodzicom do sypialni światło z salonu. No i tak jak mówię, jutro jedziemy wczesnym popołudniem odebrać Serhata z lotniska, więc dzisiaj będzie dzisiaj tak, tak o domowo, więc jeżeli oglądacie do tego momentu Vlogmasa, to zostawcie w komentarzu kolenda, bo chyba z tego co kojarzę kolendy jeszcze nie było, więc zostawcie w komentarzach kolenda. Tymczasem ja y, życzę Wam dobrej nocy bądź dobrego dnia, to zależy kiedy oglądacie. E, uciekam sobie odpocząć, bo jutro będzie ekscytujący chyba dla całej naszej rodzinki dzień. Trzymajcie się ciepło, ja uciekam, pa!
'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow failed. I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. Oh, oh. I've been trying to tell you in every way, but now I'll get it done. I'm not going away and right around the mistletoe. I'm gonna let my feelings show. Oh, oh. Let it show.